Kalendarz Dobry Zasiew dwa tysiące dwadzieścia pięć. Wtorek, dwudziestego siódmego maja. Spójrz ku niebu i policz gwiazdy, jeśli możesz je policzyć. Pierwsza Księga Mojżeszowa, piętnasty rozdział, piąty wiersz. Spójrz na gwiazdy! Brytyjski fizyk i astrofizyk Stephen Hawking poświęcił całe swoje życie, aby wyjaśniać tajemnice wszechświata. Pewnego dnia powiedział: moim celem jest zrozumieć istotę wszechświata, zrozumieć, dlaczego jest takim, jakim jest i dlaczego egzystuje. Niestety ten naukowiec o błyskotliwym umyśle odrzucił wiarę w Boga. W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym trzecim roku stwierdzono u niego stwardnienie rozsiane, niszczycielską chorobę motorycznego układu nerwowego. Od tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego ósmego roku musiał poruszać się już wyłącznie na wózku inwalidzkim, a w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym piątym roku stracił umiejętność mowy i musiał używać do komunikacji komputera. Hawking zmarł czternastego marca dwa tysiące osiemnastego roku w wieku siedemdziesięciu sześciu lat w Cambridge. Nie udało mu się wyjaśnić tajemnic wszechświata. Pozostała jednak jego zachęta dla innych. Spójrzcie na gwiazdy, a nie na wasze stopy. Postarajcie się, aby temu, co widzicie, nadać jakiś sens i zadajcie sobie to pytanie, dlaczego wszechświat istnieje. Bądźcie ciekawi. Biblia zachęca nas, abyśmy spojrzeli w górę, jednak byśmy uczynili to z wiarą. Podnieście ku górze wasze oczy i patrzcie, kto to stworzył. Pisze w Księdze Izajasza, czterdziestym rozdziale, dwudziestym szóstym wierszu. Wspaniałość i wielkość Boża jest rozpoznawalna w stworzeniu. Bóg zaprasza nas, abyśmy się do Niego zbliżyli, ponieważ On nie jest jedynie Bogiem Stwórcą, lecz również Zbawicielem. Do mnie się zwróćcie, wszystkie krańce ziemi, abyście były zbawione, bo ja jestem Bogiem i nie ma innego. Zbawienie oznacza zostać oczyszczonym z grzechu i winy i od wszystkiego, co zaciemnia nasz wzrok. Gdy uwierzymy, że Jezus Chrystus poniósł na krzyżu Golgoty nasze grzechy, będziemy mogli zadziwiać się nie tylko wspaniałością nieba, lecz z podziwem poznać tego, który wszystko stworzył, wkraczając w Jego wieczną chwałę.